Cześć kochani, to Droga Duszy. Przychodzę do Was dzisiaj z czytaniem miesięcznym na listopad dla Was, dla raczków. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, więc bierzcie, jak z Wami rezonuje. <clears throat> Nie blokujcie się, nie nastawiajcie, nie projektujcie, bo to jest przestrzeń poszerzania świadomości, a nie zamykania się w jakichś blokadach, czy też myślokształtach, wzorcach, schematach, kodach. Czas jest płynny, role sobie oczywiście zamieniajcie. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że jesteście, za to, że piszecie, za to, że mnie wspieracie. Witam wszystkich nowych oglądających i stałych bywalców i Klub Gorącej Herbaty. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga@gmail.com. On wyskakuje na końcu filmu, jest też w opisie każdego filmiku. Jeżeli chcecie wspierać kanał, to możecie to robić poprzez link do Buy Coffee Tu i możecie mi kliknąć kawkę lub też pierniczkową, znaczy herbatę z miodem pierniczkowym. <laughs> Nie, nie, tam jest tylko kawka. Możecie też to robić poprzez przycisk wspieraj i w ramach tego raz, dwa razy w tygodniu robię takie czytania poszerzone, dodatkowe. Zależy, jak mam czas, jak jest impuls, jaka energia chce się pokazać. I to tyle, moi drodzy, zrobiło się ciemno. Tak szaro, buro i ponuro, więc patrzymy sobie w energię. Wolność mamy. I już Wam o to będę czytać. Wolność. Koncentracja, możliwości, motywacja. Kobieta na karcie z niecierpliwością patrzy w przyszłość. Delikatnie głaszcze siedzącego obok ptaka. Podobnie jak on, ona także mogła w każdej chwili wznieść się w przestworza na swoich delikatnych skrzydłach. Mogłaby zostawić za sobą wszelkie przeszkody i trudności. Wszystkie opcje są przed nią otwarte i to od niej zależy, jaką decyzję podejmie. Zostaniesz poproszony o sprawdzenie swoich szans. Masz wiele opcji. Być może straciłeś motywację na skutek różnych przeciwności losu w przeszłości lub nie jesteś już pewien, czy wybrałeś właściwą drogę. Zatrzymaj się, wsłuchaj się głęboko w siebie i zapytaj swoje serce, czego pragnie. Ono nigdy cię nie okłamie i zna wszystkie odpowiedzi, a potem śmiało otaczaj się ludźmi, którzy są dla ciebie dobrzy i pomogą ci w końcu rozwinąć skrzydła. I odleć. Więc być może przed czymś się wzbranialiście, ale tylko i wyłącznie sami siebie blokowaliście, tak? Bo mieliście na przykład wiele obaw, że wam się nie uda, że wam się nie powiedzie, że coś, że coś, że coś. My jesteśmy dobrzy w wymyślaniu takich wymówek, prawda? Więc tak, tu jest wrażliwość, delikatność, bo tu jest ogród różany, tak? Czułość, troska o siebie, zadbaj o siebie, zrób to, co tobie w duszy gra, to, czego ty potrzebujesz, to, co jest dla ciebie ważne i istotne. Rozpostrzyj skrzydła i odleć.
Takie przesłanie, słuchajcie, na początek to jest tło <clears throat> i zobaczymy sobie, co tarot będzie chciał powiedzieć. Co za Wami w takim razie? Co za Wami? Co za Wami? Co za Wami? Co za Wami? Jakiś smutek, rozczarowanie. 8 kielichów. Może coś, co nie spełniło Waszych oczekiwań, bo to nie musi być zawsze smutek. To coś, co było, ale 8 kielichów, tak emocjonalnie. Księżniczka mieczy. Może dotarło do Was, że to nie jest to, czego Wy byście chcieli. To w jakiś sposób nie zadowala Was emocjonalnie. Jednak to jest w przeszłości się pokazuje. Biorę, jakby pakuję swoje manatki i ruszam w moją podróż, która, no to jest właśnie to. Idę w tę stronę jakby realizować moją ścieżkę, moją drogę, mój pomysł, siebie jakby i to nie oznacza, że odchodzę, nie wiem, od rodziny od razu, chociaż tak też może być. Ale to może być zupełnie coś takiego prozaicznego. Do tej pory nie pozwalałam sobie na coś, żeby, nie wiem, pójść na kurs jakiś, tak? Ale teraz, bo na przykład cały czas na początku były dzieci, dom, rodzina, nie wiem, przyjaciele, wszyscy byli ważni, tylko nie ja. No więc tu jest takie spojrzenie, że nie, ja też jestem ważna i też mam siebie stawiać na piedestale. I to nie narcystycznie, ale tak typowo czysto ludzko, tak? Że ja jestem ważna, sama dla siebie też, czy ważny. Więc jest tu taka komunikacja sama ze sobą. <clears throat> Może też dzieci Wam przyniosły jakąś informację, dostarczyły, tak? Być może właśnie zwróciły uwagę na jakąś kwestię i to nie musiały bezpośrednio Wam czegoś powiedzieć, ale poprzez to mogłyście coś zauważyć. 8 kielichów. 8 kielichów, bo mamy księżniczkę mieczy, która jest zdeterminowana, która działa, która uczy się, być może macie chęć właśnie, chcecie wyjść z jakiejś sytuacji i uważacie, że poprzez naukę Wam się to uda, albo idziecie się czegoś uczyć. No nie wiem. Zobaczymy. 8 kielichów. I mamy 7 mieczy, które mówią o takim dobiciu, oszukiwaniu siebie, unikaniu też, ale chciałabym tu powiedzieć oszukiwanie, jakby trzeba się zderzyć z prawdą, trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, że coś jakby nie funkcjonuje, ale to już jest za wami, tak? Więc tu jest takie, to już się stało. Coś było niefunkcjonalne, coś długi czas odpychałam, odpychałem od siebie, to wszystko jakby działało, to wszystko grało Długi czas jakby zastanawiałam się, chroniłam, broniłam przed podjęciem jakiejś decyzji, ale to mnie pokonało w jakiś sposób. To było trudne, to było oszukańcze, to było niewłaściwe, jakby nie miałam też na pewne rzeczy wpływu, bo coś działo się być może poza moimi plecami, albo nie udzielałam się w tym, wolałem w to nie wchodzić, nie ryzykować. I tu jest porzucenie tego, albo tej drogi, tej ścieżki, tego sposobu myślenia, ale długi czas jakby walczyłam, zastanawiałam się, co będzie dla mnie dobre, co będzie najlepsze. Wolałam się nie udzielać, nie wchodzić w jakiś konflikt, w jakąś walkę. Była tu walka podjazdowa taka, ale być może jest to podjęcie wyboru, no bo to jest w przyszłości, to się pokazało w przeszłości, a tu mamy naukę, wiedzę, więc być może też się czegoś dowiedzieliście. Ok. Listopad dla raczków. Listopad dla raczków. Budujący, słuchajcie, mamy ósemkę denarów, rozwój, pieniądze, nauka. Dużo rzeczy, chcę powiedzieć, do zrobienia, ale tak ze spokojem, z głową, tak? Logiczne poukładanie, tu jest wzrost, no co mam Wam powiedzieć? Przykładanie się do pracy, wkładanie energii, zainteresowania, zaangażowania w to, co robię. Angażuję się na 100%, tak? Zwracam uwagę na szczegóły, na drobnostki, łączę te fakty, jakby wiele dziedzin, rzeczy naraz. Jestem bardzo operatywny, operatywna. Mam jakichś mentorów być może, albo ludzi, którzy ze mną współpracują i to wszystko działa. Taka, słuchajcie, idealna machina. W tle mamy wieżę, więc coś tam mogło gruchnąć. Był strach, lęk, że coś się nie podniesie, ale jest księżniczka buław pomimo wszystko, pomimo strachu idę do przodu, pomimo tego, że może coś też nie wyjść, że mogę czymś ryzykować, pomimo jakiejś wieży, tak? Idę dalej. Czyli pomimo tych jakichś doświadczeń, które być może były w przeszłości, ja się nie poddaję, idę dalej. Idę i buduję, i tworzę, i zarabiam, <laughs> i się rozwijam. I być może jestem też podziwiana, czy podziwiany przez innych. Ósemka denarów. Szóstka mieczy, no jest uzdrowienie, wyjście z jakichś być może problemów, długów też dla niektórych. Operacja na otwartym sercu, chcę powiedzieć. <clears throat> Tam, gdzie coś trzeba było odciąć, gdzie nie było już korzyści z tego, jakby to prowadziło, to jakby ciągnęło w dół, to to odcinam. I to jest może właśnie tu odejście w tych 8 kielichach. To, co mi nie służy, ja to po prostu odcięłam. Jadę w innym kierunku, tak? Zmieniam, przetransformowuję, zmieniam dziedzinę. Idę tam, gdzie widzę, że to może cały czas prosperować, czyli bo tu mamy 8 denarów, więc mówi nam tak o pieniądzach, o zarabianiu. <clears throat> Ale robię coś z precyzją, tak? Jakby nie idę, nie walczę na siłę, tak? Tam, gdzie nie chcę zrobić czegoś na siłę, tam, gdzie no ewidentnie widać, że to nic nie pomoże, to lepiej zmienić kierunek, tak? Więc tu jest taka nauka już z przeszłości. Wycinam ten kawałek, który jest chory, niezdrowy i idę dalej, tak? Idę dalej, uczę się, rozwijam, nie brnę w coś, co już nie ma jakby szans rozwoju, tak? Więc to jest taka sytuacja, bo często jest tak, że my nie chcemy się uczyć już, nie? I brniemy w to, mimo że to nie przynosi żadnych korzyści, ale w takim też marazmie zostajemy. A tu jest pokazane, że nie, ja wolę się czegoś nauczyć więcej, przeszkolić, przekształcić coś, nie wiem, spojrzeć z innej perspektywy, wyruszyć, wyjechać, zmienić coś po prostu, żeby był ruch, aniżeli brnąć w coś, co ewidentnie nie przyniesie mi żadnych korzyści. No jest mag, no dokładnie, biorę sprawy w swoje ręce, mam wszystkie atuty, wszystkie możliwości, żeby coś rozwinąć, żeby przewodzić, przewodniczyć, żeby działać, żeby wygłaszać swoją prawdę, żeby się komunikować, rozmawiać. To jest też nauka, tak? To jest też nauka. Także tak. Na czym będziecie się skupiać, raczki, w listopadzie? No to jest to właśnie, rozwijacie skrzydła, jakby idziecie w swoją stronę. Coś być może, co nie było waszą domeną, zostaje w przeszłości, a teraz idziecie bardziej w swoją stronę. <clears throat> I to słuchajcie, to nie musi być radykalne, to może być tak po stopniu, krok po kroku. No dobra, na czym będziecie się skupiać? Gwiazda, no właśnie, szczęście, spełnienie, radość, nowa ścieżka, nowa droga, być może coś nowego będziecie rozwijać, będziecie mieć nowy pomysł, nowa podróż, nowy wyjazd, karta wodnika, więc same innowacje. Być może będziecie wprowadzać jakieś unowocześnienia, jakieś dodatki, nowa droga, zobaczcie, kochankowie w tle, więc nowa miłość dla niektórych, może właśnie podjęcie decyzji. Wyciągam wnioski z przeszłości i biorę sprawy w swoje ręce i ruszam, tak? Biorę odpowiedzialność, wybieram pomiędzy tym życiem, co było, a tym, które chcę mieć, lub osobami, tak? Może pojawia się ktoś na horyzoncie, uwalniam się też z czegoś. Słucham znaków.
Idę za moją szczęśliwą gwiazdą. Gwiazda, o czym mówi gwiazda? No, odważam się, ruszam jak rycerz buław, tak? Idę za wiecie co, może być taka passa, szczęśliwa passa i łapię się tego. Po prostu jeżeli mam dużo rzeczy, widzę, że to jest, jestem teraz na tej górce, to staram się to wykorzystać jak najbardziej. Dużo energii, dużo mocy, dużo działania, dużo rzeczy się dzieje, bo to jest ten moment. Dokładnie łapię chwilę. Słucham mojej intuicji, są też w tle pewne rzeczy w ukryciu, więc mogą być tutaj romanse dla niektórych, słuchajcie. Ale te romanse, no to są romanse, po prostu romanse. To takie na marginesie, to są sytuacje w ukryciu, to jest no, dziko, fajnie i wiecie, szaleńczo, ale to jest, bo rycerz buław to jest ten, co pojawia się i znika, tak? Jest jak przeciąg, jest miło, fajnie i przyjemnie, ale na jakiś czas, na chwilę. On też ma jakieś rzeczy do przerobienia, czy ona. Więc jeżeli byście mieli się kierować tak, czy tu wybrać tę osobę, czy kogoś stałego, no to rycerz buław, no to na stałe to tak nie bardzo, tak? Bo jeszcze nie dojrzał po prostu, jeszcze ma coś też do przerobienia lub jest po prostu za młodą osobą, żeby myśleć o stałości. <clears throat> Potencjał, jaki jest w listopadzie, raczki dla Was. Potencjał. Prawda, jasność, czegoś możecie sobie zdać sprawę, rozwiążecie problemy, bardzo logicznie, plan. Można zacząć właśnie coś nowego. Słuchajcie, znów mamy kapłankę, znów swojej intuicji. Więc możecie tu w związku, jeżeli macie jakiegoś rycerza buław, no to zdacie sobie sprawę z tego, że no z tego raczej nic głębszego nie będzie, no bo to jest rycerz buław, tak? Przyglądacie się, obserwujecie sytuację, analizujecie, rozwiązujecie pewne problemy. Jest to duża szansa na pokonanie tych problemów, tak? Na zdanie jakichś egzaminów, zdanie testu, czy właśnie takiej sytuacji, że daliście radę, pokonaliście, jakby tyle rzeczy mogło się dziać, a wy daliście radę. No właśnie, skrupulatność, przykładanie się, no prawda, tak, tu okej, pieniądze się odkładają. Być może było dużo walki, było dużo starania się, jesteście być może zmęczeni, ale było warto podjąć się tego, bo to była ta chwila, ten moment. Trochę rozpusty, <laughs> więc uważajcie tutaj z tym rycerzem buław, bo mamy tutaj 7 kielichów, iluzje i marzenia, a to jest tylko, no właśnie, romans dla niektórych, ale tak to wygląda, także nie łudźcie się, że to będzie jakaś, wiecie, coś na stałe, na dłużej, bo karty po prostu to od razu powiedziały, tak? To jest czysta zabawa.
Okej, pamiętajcie, że to nie jest dla wszystkich, tak? No to zagrożenia. Jakie to są zagrożenia? Dla raków zagrożenia w listopadzie. <laughs> No i zobaczcie, ten romans, jeżeli tu ktoś ma taką sytuację, no to uważajcie, bo tu jest karta małżeństwa, <clears throat> karta papieża, karta podpisanych umów. Trzymajcie się, wiecie, żeby to wszystko było jasno, szczerze i prawdziwie, bo mamy znów księżniczkę buław. Ktoś być może no, za bardzo zaryzykuje, być może ktoś zachowa się też jak dzieciak. Uważajcie właśnie, jeżeli macie takie romanse, no, żeby tu z tego coś bardzo niefajnego nie wyszło, jeżeli nie chcecie oczywiście, jeżeli Wam zależy, ale jeżeli bym, tak jak powiedziałam, bym miała wybierać, to nie moja opinia, tylko to, co z kart jest. Rycerz buław to jest taki przeciąg, tak? To wprowadza taką ożywczą aurę, a atmosferę i jest fajnie, miło i przyjemnie, ale nie na długi czas, bo rycerz buław długo miejsca nie zagrzeje, tak? <coughs> Okej, musiał być łyczek herbaty. Papież, o czym nam mówi? No, tu może być głośno po prostu z tym. Siódemka buław. Ktoś może chcieć właśnie udowodnić, że są pewne zasady, których trzeba się trzymać, że ktoś łamie te zasady, że ktoś działa przeciwko jakimś właśnie zasadom. Co tu jeszcze mamy? I znów kapłanka się pokazuje. Nie róbcie nic za plecami, nic takiego oszukańczego, nic, żeby chcieć, bo tu jest ktoś, kto być może obserwuje, być może patrzy, być może widzi, być może czuje. Także wszelkie takie sprawy romansowe, czy jakieś zakulisowe, potajemne, jakieś konszachty. No lepiej z tym uważać i jakby zbytnim ryzykiem, żeby, wiecie co, no żeby się nie wygłupić, jakiś głupi błąd można popełnić. Też przy doborze współpracy, jakby też w podpisywaniu umów. Także na to zwróćcie uwagę, bo ktoś może później się odezwać, że przecież takie są tu zapisy, tak? Tego się podejmowaliście. Na to się umawialiście i ktoś będzie walczył o swoje, tak? No i tak właśnie tak. Dobrze. Wynik, jaki się tu pokazuje. Wynik. Wynik.
Królowa kielichów. No to wasza karta jest miłość, ciepło, uczucie, troska, opieka. Wy nie dość, że wszystkim się zaopiekujecie, to jest to pod ochroną. Rycerz, nie rycerz, tak, rycerz buław, nie? Tak. I as kielichów. Opieka nad dziećmi, matka, troska, zadowolenie emocjonalne, ciepło, wsparcie, rodzina. To jest na pierwszym planie, to się pokazuje. Także na to zwróćcie uwagę. Dom, rodzina. Być może ktoś ma syna, no to właśnie opieka, troska, a generalnie dzieci, tak? Być może trzeba czasu poświęcić, uczuć. Co tu jeszcze? Ósemka mieczy. I teraz powiem Wam, i dwójka kielichów. Miłość, zobaczcie, miłość, szczęście, wzajemność, współpraca, rodzina, generalnie rodzina, dobre układy, szczere umowy, <clears throat> nie robić nic za plecami. Opieka, być może, no właśnie, ktoś potrzebuje zaopiekowania, bo tu jest ósemka mieczy, która mówi o trudach psychiki, ale też o takiej sytuacji bez wyjścia, gdzie nie widzę możliwości. Po prostu trzeba sobie czasami odpuścić, być może uspokoić te myśli, uspokoić umysł. Są jakieś zakłócenia, być może w komunikacji i zamiast nakręcać się myślami, czy w konflikcie, czy w jakiejś trudnej sytuacji, czy w trudnych myślach, czasami trzeba dać sobie trochę miłości, opieki, wsparcia. Być może ktoś tu potrzebuje właśnie takiego uspokojenia myśli, otulenia, ciepła, wsparcia, ale to może być też tak, że to wy sami potrzebujecie odpoczynku, bo tu jest bardzo intensywny czas, który się zadziewa i w tym listopadzie być może będzie jakaś kulminacja i będziecie potrzebowali trochę odpoczynku, bo tego wszystkiego jest bardzo dużo. I dać sobie trochę wolności, trochę luzu, trochę prawa do tego, że mogę zrobić coś inaczej, coś po swojemu. Coś nie w tym rytmie, ale wykorzystujecie na maksa tę energię, która się tu pojawia. Dobre czytanie, powiem Wam, dobre. Tylko tu, żeby działać fair, nie? Okej. Co jeszcze? As mieczy, bliźnięta waga wodnik, tak? Prawda, początek. No prawda, jakieś wiadomości, informacje.
Logika, zadowolenie, pragnienia, jakby dajcie sobie tę radość, odpoczynek, szczęście, spełnienie własne. Może macie jakieś marzenia, przed którymi się wzbraniacie, żeby je realizować. I to nie muszą być wielkie rzeczy, to mogą być drobne rzeczy, ale jakby cały czas myślicie, a nie, odkładacie na później, odkładacie na później. Tak bardzo to wchodzicie w logikę, uzasadniacie nawet sobie, dlaczego tego nie możecie zrealizować. A to jest powiedziane, nie, zrób to. To jest tobie potrzebne. <clears throat> Wenus, oferty, możliwość, może z czegoś macie skorzystać. To jest miłość, to jest uczucie, ale też samej do siebie, tak? Co tu mamy jeszcze? I buduj solidne fundamenty, tak? Struktury. Ale tu jest swoje. Nie tylko patrzysz, żeby komuś było dobrze, ale żeby tobie też było dobrze. To jest nauka brania i dawania, tak? Równowaga w tych dwóch kielichach, tak? Dobre umowy, pojednanie, pogodzenie się być może z kimś, księżyc, podświadomość, intuicja, cykle, być może jesteście w jakimś cyklu. No właśnie, marzenia. Czego pragniecie? Czego wasza dusza pragnie? I prezenty, niespodzianki, szczęście, miłość, radość i dom, przy domu, stabilność, bezpieczeństwo. No więc chciałabym powiedzieć, że jeżeli pojawi się tu jakiś rycerz buław, to nie wiem, czy warto zaryzykować. No i koniczyna, szczęście, powodzenie, nadzieja, dobrobyt, druga szansa. I słuchajcie, jeżeli no coś nie działo się, jeżeli jesteście w partnerstwach dobrze, to może być druga szansa, żeby coś ponaprawiać, tak? Czasami warto zawalczyć, ale to Wy już będziecie wiedzieli, czy warto, tak? Co tu mamy? No nagłe, słuchajcie, bogactwo, pieniądze. No tu jest bardzo intensywny czas, to się pokazało. Wzrost, rozwój. Wy z tego korzystacie maksymalnie. Wysokie honory, proszę bardzo, raczki, wy to naprawdę szalejecie. Ubóstwo. Być może wychodzicie z jakiegoś trudnego okresu, z trudnego czasu, podróż, zmiana, ale sobie jeszcze dołożymy. Być może gdzieś wyjeżdżacie. No, być może jakieś właśnie przychodzą zasłużone pieniądze po czasie, gdzie było trudniej.
Gdzie się właśnie <clears throat> denerwowaliście, zżymaliście z czymś. Być może jakaś choroba czyjaś była i kogoś położyło do łóżka, tak? Też może być taka sytuacja. Ale jest tu może zwrot za chorobę, jakieś odszkodowanie też. Słuchajcie, kto to miał? Bliźnięta też miały. Jakaś fałszywa osoba, która ukrywała pewne rzeczy lub ukrywa, tak? Więc być może były tu różne takie machlojki, ktoś chciał zrobić coś za waszymi plecami, ale do was idzie szczęście, honor, zasłużone, być może pieniądze. Zobaczymy sobie z duszą podszyty. Bliźniaczką zapomniałam przeczytać, ale Wam przeczytam. Czasami trzeba odpuścić i przestać walczyć, odrzucić resztki nadziei, zapomnieć o tym, co boli. Nie warto się ścierać dla kogoś, kto nas nie zauważa. Nie warto się upokarzać, błagając o gest, ciepłe słowo. Nie warto prosić o zainteresowanie człowieka, dla którego jesteśmy tylko opcją zapasową. Przelotnym deszczem. Jeśli nie dzwoni i nie odpisuje, to znaczy, że nie jest tobą zainteresowany. Nie przekonuj na siłę. Nie błagaj, odpuść i idź dalej. I to jest właśnie do tych rycerzy buław, tak? Odpuśćcie, bo tak działa właśnie rycerz buław. To jest też jego rola. Ma jakieś lekcje do zadania, ale ma też swoje lekcje do odrobienia, ale to już nie nasza broszka, nie nasza działka. Dobrze, moi drodzy, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Widzimy się i słyszymy w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!